Naoglądali się Państwo i nasłuchali o tatałajstwie świata w WC Kwadransie, nie tylko dzisiejszym. I dlatego dla przeciwwagi piosenka country, która o zwykłych ludziach mówi. Ordinary People. Charlie Daniels będzie tam do własnego syna śpiewał. I jak Państwo będą śledzili to, co się na obrazkach dzieje, to się okaże, że normalka w Ameryce też panuje, a nie tylko plugastwo. Jest zabronione transportowanie zwierząt przewożonych na targowiska w sposób zadający im cierpienie albo stres. Ja bym chciał posłów poinformować, że na przykład moją mamę stresuje każdy transport. 20 kilometrów za Warszawę ma pojechać, to ma rajzę fiber przez tydzień. Zakazać, bo jest przecież konwencja nie tylko o ochronie zwierząt, ale i ochronie ludzi też, prawda? Konwencja praw człowieka. Z tego powinno wynikać zakazanie transportu mojej mamy gdziekolwiek. Samolot, pociąg, autobusy skasować, bo się kobieta stresuje. Zabronione jest używanie uprzęży, tu powiem, zabronione jest używanie uprzęży, pęt i innych urządzeń zmuszających zwierzę do przemywania w nienaturalnej pozycji. Więc już nie będzie można byka, który waży prawie 2 tony, na takim kółku za nos prowadzać dla bezpieczeństwa, tylko na wystawę zwierząt pójdzie byk bez kółka i podepcze premiera. Bo taka ustawa będzie. Albo zakazane będą zawody sportowe, gdzie, niech pan pokazuje teraz, gdzie koń ma tutaj wędzidło i tak mu się specjalnie kark przygina, żeby mu sprężynowały plecy. To jest nienaturalna dla konia pozycja, trzeba zakazać. Zakazane też będzie sokolnictwo na przykład i straszenie zwierząt. Przyjdzie do państwa burek, złapie od sąsiada tu za nogawicę, będzie szarpał, a państwo nie będą mogli powiedzieć: ty, burek, idź sobie stąd. Nie, bo to jest straszenie zwierząt, będzie zakazane. A jeżeli ktoś uparcie będzie się zachowywał normalnie, konia batem, świnie czasem nogą jej pomoże, byka za nos pociągnie. Jeżeli ktoś tak się będzie zachowywał, jakiś rolnik, to jest na to paragraf 6 projektowany. Rozkułaczanie i powrót do kołchozów. Zwierzę może być odebrane właścicielowi na podstawie decyzji właściwego organu w celu przekazania pod opiekę innej osoby. Decyzja podlega natychmiastowego wykonaniu, a kosztami obciąża się dotychczasowego właściciela. No, o co to chodzi? Jak ktoś traktuje świnię albo konia po gospodarsku, to można go rozkułaczyć, zabrać, zrobić kołchoz tych uratowanych przez państwo zwierząt na podstawie ustawy. O, i o to właśnie chodzi. Czegoś tu jeszcze zabraniali fajnego. Zabrania się w szczególności zmuszania do kłusu zwierząt ciągnących ładunek. Jedzie chłop na furmance, ma tam te kartofle do skupu i będzie robił tak. Siwuś, wiśta, ja bym się chciał batem, ale siwuś, no wiśta, ja cię proszę, siwuś, wiśta.
Proszę pana, ogłosiłem przetarg tajny na razie i pan jest pierwszy odpytywany. Agencja Ochrony Mienia, Ludzi i wszystkiego innego. Pan Jarosław Tadeusz Kościuszko. Pan jest spokrewniony z Kościuszką w ogóle?
Dokładnie tak.
Ale.
Posiadam na to papiery.
Proszę pana, ile pan szkoli agenta czasu, jednego agenta?
Proszę pana, podstawowe szkolenie jest to tydzień czasu, 10 dni. To jest to podstawowe, pierwsze.
No to co on umie, proszę pana, po 10 dniach?
No on musi wiedzieć chociażby, co to jest prawo i co mu wolno, a czego mu nie wolno w ramach tego prawa.
I co mu po 10 dniach wolno?
Proszę pana, wolno mu poznać już prawo, wolno mu poznać broń, ma pierwsze strzelanie, ma pierwsze zasady pierwszej pomocy i ma pierwsze bardzo ogólne informacje dotyczące, jak się chroni.
Aha. I co chroni taki agent po 10 dniach?
Proszę pana, w zasadzie to on chroni wtedy sklep, hurtownię,
Parking.
parking.
I ile to kosztuje takie 10 dni szkolenia?
Natomiast proszę pana, w granicach 3 milionów do 4 milionów.
A agent super. Skończył pan szkolenie, wiadomo, że on musi treningi przeżywać bez przerwy.
Jasne. Powiedzmy taki jak ten.
Tak, skończone szkolenie. Ile to kosztowało, ile trwało?
Proszę pana, generalnie by trzeba zamknąć się sumą około 30 milionów. Wszystko razem.
Aha.
Wszystkie szkolenia po kolei.
Strzelać umie, kopać.
Wszystko.
A ile to trwa?
No proszę pana, pierwsze szkolenie trwa, jak mówiłem, 10 dni, potem jest przerwa, przecież on pracuje już i idzie na następny cykl szkolenia.
No to ile? Pół roku?
No mnie, ja uważam, że szkolenie takiego agenta to jest co najmniej pół roku.
To proszę pana teraz tak. Obiekt wojskowy. No przecież były przypadki już takie w Warszawie, że granaty wynieśli, czołgi chcieli pociąć na złom wynieść, proszę pana.
No niestety. Niestety.
20 kilometrów siatki pan ma dookoła jakiegoś poligonu, gdzie tam te granaty leżą w dołku. Ile to by kosztowało, żeby pan takie koszary obstawił?
Średnio rzecz biorąc trzeba liczyć około 60 tysięcy starych złotych za godzinę pracy jednego agenta. A jaki to obiekt, wielkość tego obiektu, to byśmy musieli...
No mówię, 20 kilometrów płotu, no.
Proszę pana, no to tam to trzeba by było doliczyć samochód, jakieś inne rzeczy, żeby on się mógł przemieścić. Nie wiem, czy piechotą.
Firka. Ilu ludzi to musi obstawiać?
Ja podejrzewam, że około 10 ludzi powinno być na miejscu, na jednej zmianie.
Aha. No to miesięcznie ile pan weźmie za te koszary ode mnie?
No trzeba by to przeliczyć, no niech pan przeliczy.
A proszę pana, granice. Dałbym panu kawałek granicy. No przełażą, proszę pana, nielegalnie w tej z powrotem przez tę rzeczkę z Niemiec i w tej nazad. Popilnuje pan?
Proszę pana, a czym się różni pilnowanie granicy od pilnowania płotu na budowie?
No właśnie nie wiem. Pana pytam.
No ja też nie za bardzo wiem.
Proszę pana, przetarg ogłosiłem, pan jest pierwszy. Mamy 3014 km, 3000 granicy lądowej do obstawienia i prawie 700 kilometrów granicy morskiej. Podejmie się pan organizacji takiego przedsięwzięcia?
Dlaczego by nie?
Zlecenie rządowe, proszę pana, panu załatwię.
Bardzo proszę. Wchodzę w to.
I 60 tysięcy za godzinę pracy człowieka. A niech pan tak pofantazjuje teraz, ile by to musiało kosztować.
Cirka. Proszę pana, nie wiem, bo to by trzeba przeliczyć. Ja nie chciałbym tutaj ani podać za dużo, ani za małą sumę. A to by trzeba po prostu przeliczyć, bo do tego doszłyby oczywiście jakieś środki transportu, do tego doszłyby jakieś dodatkowe wyposażenia, o których byśmy musieli mówić. Czy to by wchodziło w zakres przez nas oferowany, czy w zakres oferowany tak jak, że tam są jakieś budki, strażnice, nie wiem.
Ale pan jest firmą prywatną, więc na żadne marnotrawstwo pan nie pójdzie.
Prywatną. No proszę pana, no.
Bo wie pan, ja takie mam przeczucie, że pan by mnie kosztował taniej. Zawodowa firma, nie mówię o zawodowej armii, no ale zawodowa firma do strzeżenia granic polskich, prawie 4000 wszystkiego, żeby mnie kosztowała taniej, proszę pana, niż budżet na te granice przeznacza.
Niż utrzymanie wojska. Proszę pana, podejrzewam, że jak weźmiemy kalkulator i to przeliczymy, to chyba tak wyjdzie.
Proszę pana, ja poproszę na przyszły tydzień, inne agencje ochrony mienia też, a pana poproszę na przyszły tydzień, żeby pan przeliczył te kilometry, mi powiedział, pójdziemy do ministra, okaże się, że pan jest 3/4 tańszy od wojska.
I myśli pan, że to przejdzie?
Po co? Myślę, że przejdzie. Po co?
Okej.
No, przeznaczy się na powodzian czy na coś innego, te pieniądze sobie wygospodarujemy. No, na staruszki się przeznaczy.
Jeżeli panu się to uda, to jestem za.
Tylko ja bym chciał szczelność, żeby tam, wie pan, hurmem Rumunii bez paszportów nie lecieli przez Tatry.
Proszę pana, nie ma sprawy.
To postrzelamy, co?
No to po to przyszliśmy.
Ale teraz niech pan da swojego, bo mój kopie bardzo.
Bardzo proszę.
Chce pan spróbować?
No bardzo proszę, z chęcią.
Proszę pana, boję się troszkę.
Nie ma czego.
Bije, nie bije?
Bije.